15 sierpień, niedziela, 15 sierpień 1943 rok. Dachau. Uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, jak również rocznica ślubu Teresy Kunegundy Sobieskiej 15 sierpnia 1694 roku w Warszawie, mieszkanki Pałacu Dachau, które pierwsza wzmianka o Dachau było 15 sierpnia 805 roku. Plantarzy, komendanty od czwartej szklarni miało 11 osób. Kapłani pracowali wolno, w milczeniu. Ksiądz Piotr przestał kopać i spojrzał na cieplarnię. Zaczął mówić. Przed śpiewem godzinek przeżegnamy się wszyscy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Zgodnie z naszą mową pierwszy przemawia ksiądz profesor Franciszek Mączyński. Wprowadzenie do godzinek. Ksiądz profesor przestał kopać, oparł ręce na ławce i na łopacie i zaczął mówić. Drodzy księża, oto dzisiaj mamy niezwykłą uroczystość, niedziela i uroczystość maryjna. Dzisiaj cały Kościół składa cześć Niepokalanej i Wniebowziętej. Do tego hołdu pragniemy dołączyć naszą modlitwę i śpiew i naszą wdzięczność. Rok temu byliśmy głodni, osłabieni, cierpiący, bliscy śmierci. W 1942 roku wyjechało z Dachau 31 transportów inwalidów. Były to transporty na śmierć. W tych transportach wyjechało 27 polskich księży. Następni mieliśmy być my. Nieoczekiwanie przyszła w listopadzie pozwolenie na paczki. Powiadomiliśmy rodziny i paczki przyszły. Zmieniło się nasze położenie. Za ten dar powinniśmy dziękować Bogu. Święty Paweł w liście do Tesaloniczan 5:18 pisze: Za wszystko składajcie dziękczynienie. Pragniemy to uczynić i chcemy dziękować przez Maryję, przez jej niepokalane serce. Umówiliśmy się że każdy z księży powie kilka zdań przez poszczególne godzinie. Może być w historii Kościoła, liturgii na temat Niepokalana. A teraz śpiewajmy. Wargami naszymi chwalimy Pannę Świętą. Zacznijcie opowiadać. Włączyli się wszyscy i popłynęła śpiew wstępu. Po niej ksiądz Piotr zapowiedział. Przed pierwszym hymnem na jutrznie przemawia ksiądz profesor Paweł Kajka. Ksiądz profesor trzymał prawą ręką na łopacie, patrzył przed siebie i mówił: nasze godzinki Niepokalanego Poczęcia mają nazwę Oficjum. Godzinki powstały w XV wieku. Są to modlitwy i hymny dziękczynne podzielone na wzór brewiarza. Na język polski przetłumaczył je jezuita ksiądz Jakub Wujek. Inna wersja podaje, że godzinki powstały w XVII wieku. Śpiewano przy pracy domowej. Na polu śpiewano w wojskowych marszach i w czasie bitew. Śpiewaliśmy je w celach więziennych. Nas aresztowało gestapo. Naród polski miał zawsze szczególną cześć dla Maryi i jej niepokalanego poczęcia. Mówi o tym ósma zwrotka pieśni o niepokalanym poczęciu Maryi. Za to życie dajemy i mocno wyznajemy, żeś Ty jej święta i niepokalanie poczęta. Ta pieśń jest modlitwą i wyznaniem jej śpiewem i hołdem jej cześcią i obietnicą naśladowania. To samo możemy powiedzieć o hymnie godzinek, jaki teraz zaczynamy. Zawitaj, Pani świata, niebieska królowo, witaj, Panno nad Panny, gwiazdo porankowa.
Jezu, ufam Tobie. Kościół Świętego Józefa, gdzie swoją niedobrą rolę w drodze do Asyżu 12 października 1986 roku zaczął 50-letni Bergoglio Franciszek, urodzony 17 grudnia 1936 roku. Jego urodziny widziała siostra Faustyna. Bardzo cierpiała za złych kapłanów. Gdy był tutaj 12 października 1986 roku, mówił o męczennikach z Lübeck, trzech kapłanach i pastorze zgilotynowanych 10 listopada 1943 roku w Hamburgu, skazanych na karę śmierci w klasztorze Świętej Marii Magdaleny powstałym w 1229 roku w Libece, założonej przez Adolfa II Schauenburga. Klasztor założył jego wnuk, biskup Bruno Schauenburg, brat Adolfa IV, świętego Franciszkanina, pradziadka polskiej królowej. Właśnie tam, w tym klasztorze 23 czerwca 1943 roku skazano na karę śmierci trzech kapłanów i pastora. Ciekawe jest, że 23 czerwca w 1963 roku w Krakowie na Wawelu Karol Wojtyła wyświęcił swoją armię kapłanów. 35 kapłanów razem z trzema muszkieterami, Dziwiszem, Rakoczym i Zającem. Była to 999. rocznica wygnania z Rzymu, wysłania do Hamburga świętego papieża Benedykta V, którego 1040 lat pontyfikatu obchodzimy w tej chwili w Hamburgu. Zmarł w Hamburgu na wygnaniu 4 lipca 965 roku, a urodził się w Rzymie 2 marca 915 roku w rocznicę urodzin świętego Benedykta Opata 2 marca 480 roku. Trzeba wiedzieć, że 2 marca 1810 roku urodził się papież Leon XIII, jak również 2 marca 1876 roku urodził się nasz ostatni fatimski papież Eugenio Pacelli. Papieżem został w 63. rocznicę swoich urodzin 22 marca 1939 roku.
Jezu miłosierny. Wszyscy święci, święty Boże, módlcie się za nami. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.